Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
I uwaga, buch jak gorąco, uch jak gorąco, uf jak gorąco, uf jak gorąco.
Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Wagony do niej poprzyczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza i stali, i pełno ludzi w każdym wagonie.
A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A czwarty wagon pełen bananów.
A w piątym stoi 6 fortepianów.
W szóstym armata. O, jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka.
W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy.
W dziewiątym same tuczone świnie.
W dziesiątym kufry, paki i skrzynie.
A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści.
Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar.
Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się, koło Za kołem.
I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce, i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most.
Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka, i stuka. To tak, to tak, to tak, to tak, to to.
Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana.
A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, puch.
To para gorąca wprawiła to w ruch.
To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków.
I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka. To, tak,
tak, to, tak, to, tak, to, tak, to, tak.
Wszyscy! To tak, to, to tak, to, to tak, to, to tak, to tak, to, to tak, to, to tak, to, to tak, to tak, to, to tak, to, to tak, to, to tak, to, tak, to, to tak, to, to tak, to, szybciej! To tak, to, to tak, to, to tak, to, tak, to, to tak, to, to tak, to, to tak, to, tak, to, to tak.
No i udało się. <laughs> Lokomotywa ruszyła. A wraz z nią Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, a w szczególności dzieci, bo dzisiejsza inauguracja Tygodnia Czytania zbiegła się z wyjątkowym dniem, z Dniem Dziecka. I dlatego wszystkim dzieciom składam najserdeczniejsze życzenia. Cała Polska! Cała Polska! Cała Polska! Niech mądrość i moc będzie z wami. 22. Tydzień Czytania Dzieciom uważam za otwarty. Hurra!